Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z moimi rysunkami. Także zaczynajmy. No i tutaj mam kilka białych kartek, ale to nic sobie z tym poradzimy. To ja może będę odkładać tutaj. Um, tutaj, tutaj. Um, tu nic nie mam w tym. E, to rysowaliśmy na plastyce. Bryłę, bryły rysowaliśmy. Drzwi. <laughs> E, tu są bazgroły różne takie. To nie mam pojęcia, co to jest. <clears throat> Jest jakaś dziewczyna i tutaj jest jakiś kod do Don't Starve'a. Ym, <laughs> Robert. To nic. Tutaj jest Gienio spory na przygodę. I z tyłu jest Finn. Tutaj też jest Finn, tylko że sama głowa. Z takimi włosami. I tu jest panna jednorożek. <clears throat> Dalej. Tutaj jest moja wymyślona mokra królowa. Królewna. Um, tu jest taka zwykła. No to jest taka. I tutaj taka mi się najbardziej podoba. Tu są też bazgroły różne. Ja często bazgram. A tutaj jest coś, ta, tak, coś takiego. To jest dobra, zła królewna. W połowie dobra i w połowie zła. Jest, nie ma. <laughs> To jest takie coś, to mi nie wyszło, wiem. To jest okropne. E, tutaj jest taka mała gwiezdna królewna. Moja wymyślona też. I tutaj też wymyślona. E, wietrzna królewna. Czekajcie, sobie zmienię rękę. Tutaj jest słoneczna królewna. Wymyślona też. Też bazgroły jakieś. A tego wam nie będę pokazywać, to nie. Um, tego też raczej wam nie będę pokazywać. To jest jakiś kwiatek. A to nie wiem, co to.
I tak dalej. Tutaj jest Angelina Jolie, która wyszła mi jak orangutan normalnie. Ja nie umiem rysować ludzi. I ona mi nie wyszła kompletnie. To jest w ogóle jakaś małpa, wygląda jak małpa. Dalej tu jest Flame Princess, też z mm, pewną przygodę. Wolę jej angielską nazwę, nie wiem dlaczego. Dalej, lew. No. Lew. Bardzo ładnie mi wyszedł. Tutaj jest mojej ulubionej gry Beach Planner dwa. Tutaj jest Marcelina. Sporo na przygodę. Tu jest słonik taki. Słodki. Tutaj jest Feniks. Tutaj jest taki zombie dragon. Tu jest harpia. No, fajnie mi wyszła, mi się podoba. E, dobra, dalej mm, mamy takiego Pokemona. To jest koń, taki nieproporcjonalny troszeczkę. <clears throat> Przedostatni rysunek, czyli Pinkie Pie z My Little Pony Equestria Girls. Mm, też wyszło. I ostatnim rysunkiem jest Pichu Pokémon. No dobrze, to były moje wszystkie rysunki. Teraz dzięki za oglądanie. Cześć!